W Płośnicy również rozświetliliśmy choinkę. Tradycyjnie przed uruchomieniem iluminacji odbyło się też świąteczne przedstawienie.
Co roku spotykamy się na skwerze imienia Jana Wiśniewskiego, w Płośnicy oczywiście. Część pierwsza to część artystyczna naszych dzieci w Domu Kultury. Wiadomo, że każdy chce pokazać, co on najlepiej potrafi. Nasze dzieci pokazały część taką wigilijną, przygotowanie się do świąt Bożego Narodzenia.
Choineczka przyszła do nas z zielonego lasu. Teraz pięknie przystrojona stoi w tęczy blasków. Choineczka przypomina wieczór przy kolędzie, gdy na świecie biała zima królowała wszędzie.
W ten uroczysty wieczór wybaczamy sobie wzajemnie wszelkie urazy i przewinienia. Jest to chwila wzruszająca jak żadna inna w roku, wywołująca wiele wspomnień.
Podzielimy się opłatkiem, jak ojcowie nasi, bo dziś pokój idzie światem, żale spory gasi.
Podzielmy się radością i uśmiechem czystym, i dobrocią życzliwością z każdym sercu bliskim.
Gdy opłatkiem się łamiemy, to życzymy bliskim, żeby pokój był na ziemi i niósł radość wszystkim. Żeby słońce nam świeciło, raj był naokoło, żeby ludziom tutaj było dobrze i wesoło.
Starodawna Wigilia zaczynała się o świcie. Wierzono, że
Kto w wigilijny ranek zerwie się dziarsko z łóżka, ten potem nie będzie miał kłopotów ze wstawaniem.
Dobrze było ochlapać nogi wodą ze strumyka, żeby później chodziło się zdrowo. Obserwowano też niebo, jeżeli były na nim gwiazdy, zwiastowało to, że kury będą dobrze niosły, jeżeli chmury, krowy miały dużo mleka w roku dawać.
Panny chyłkiem psa z zagrody wyciągały i na górkę biegły. Patrzyły przy tym, w którą stronę zaszczeka, bo z tej strony kawaler miał nadejść. Liczba zasiadających przy stole musiała być parzysta.
Przy stole jedno miejsce pozostawało wolne dla strudzonego wędrowca.
Powszechnym zwyczajem było kładzenie siana pod obrus, którym nakrywano stół wigilijny. W nocy nie zapominano o zwierzętach. Zwyczaj nakazywał zanieść im opłatek. Panowało powszechnie przekonanie, że tej nocy zwierzęta przemówią ludzkim głosem.
Do dziś przetrwał zwyczaj śpiewania kolęd.
A tutaj na skwerze to wiadomo, odpalenie choinki, no i zabawa, zabawa dla wszystkich. Jest święty Mikołaj, są cukierki, ale też są gorące potrawy dla spragnionych, którzy potrzebują się rozgrzać. Mam nadzieję, że ta forma przyjęła się, no bo mamy dosyć sporo mieszkańców. Zawsze chciałoby się, żeby było więcej. Przed nami czas oczekiwania na narodziny Pana Jezusa. 16 dni zostało do Wigilii. Mam nadzieję, że to będzie czas radosny, oczywiście pracowity, bo musimy się przygotować. Polacy zawsze lubią być gościnni i dlatego pewnie pełne stoły będą potraw, różnego rodzaju jadła, ale zachęcam też, żebyśmy w ten czas świąteczny wyszli na spacer, odeszli od stołu, a jeżeli spędzamy go przy stole, to zapomnijmy o polityce, bo polityka szkodzi każdemu, a niech każdy się zajmie swoją rodziną, żeby nam się naprawdę w tym czasie żyło dobrze przede wszystkim, ale żebyśmy się pojednali. I korzystając z okazji, wszystkim mieszkańcom życzę radosnych, spokojnych świąt, przede wszystkim dużo zdrowia, życzliwości, radości i niech ten czas naprawdę będzie czasem niestraconym, a czasem pojednania.
Chciałem podziękować bardzo serdecznie pracownikom Gminnego Centrum Kultury i Biblioteka za przygotowaną tutaj część artystyczną, ale cały tu program na naszym skwerze, ale także dzieciom, które wystąpiły z programem artystycznym w Domu Pracy Twórców. Mam nadzieję tylko, że pogoda nie przeszkodziła wszystkim, nie przeszkodziła na pewno, ale szkoda, że nie ma nas więcej. Zawsze jest to miłe dla gospodarza, dla tej przygotowujących. Jak jest nas dużo, czyli jest wszystko ok. Zapraszamy wszystkich do brania udziału w imprezach gminnych, bo to jest nasze święto i chcemy się pokazać, co mamy najlepszego do pokazania, czyli pracę, którą wykonują nasze dzieci i pracownicy Gminnego Centrum Kultury i Biblioteka. Wszystkiego dobrego.
Mieszkańcy oprócz poczęstunku od Mikołaja raczyli się również m.in. świątecznym bigosem i zupą borowikową.